Witaj, elektryku. Zastanawiasz się, w jaki sposób fachowo opisać aparaturę modułową w rozdzielnicy? Chciałbyś, aby Twój klient nigdy nie miał problemu z odnalezieniem odpowiedniego obwodu czy wyłącznika? Ciągle zastanawiasz się, skąd wziąć pomysł bądź odpowiednie narzędzie, które wykona to za Ciebie? Mam dla Ciebie świetną wiadomość. Otóż w moim sklepie internetowym jest już dostępny szablon do wykonania takich opisów. Szablon posiada zbiór wszystkich potrzebnych oznaczeń, wyłączników głównych, przełączników sieć agregat, ograniczników przepięć, wyłączników różnicowo-prądowych, opisu obwodów i wiele, wiele innych elementów tak, abyś w każdej sytuacji miał zawsze wszystko pod ręką. Dodatkowo zapraszam dziś na mój kanał YouTube, gdzie o godzinie 18 pojawi się materiał, w którym zaprezentuję to świetne narzędzie. W opisie filmu znajdziesz wszystkie szczegóły. Zapraszam.